Trudna sztuka nagrywania gameplayków z gier ciąg dalszy, Titanfallek. Żałuję jednej rzeczy, że na tubie nie można e, obsługiwać ścieżek dźwiękowych. Na przykład miałbym dwie ścieżki, jedna z moim, nar- moją narracją i druga osobno z dźwiękiem z gry i można było sobie mnie wyciszyć i na przykład mieć samą grę. To by na przykład rozwiązało problem, bo ja też czasami sobie potrzebuję obejrzeć gameplayu bez gadania jakiejś głupiej osoby i rozumiem, że gadanie głupiej osoby jest uciążliwe. Ale teraz no nic, już jesteśmy, fabuła się zakręciła. Tak, wyszło z jakiejś głupiej misji, rodzi się jakaś super ważna sprawa, która nas przenosi do przeszłości. Najgorsze jest to, wiem, co mnie teraz denerwuje w tych grach singleplayerowych. Mam poczucie, że nie mam na nic wpływu. Jestem pierdołą, tak, rzuconą w wir wydarzeń i to jest fuks, że ja trafiłem na ten ośrodek, na tego robota i tak dalej. Co innego w P U B G u i innych grach, gdzie jestem panem swojego losu i zabijam je Chińczyk.
Pilocie Cooper, Anderson nie żyje. Możemy jednak dokończyć jego misję, przywracając łączność z flotą. Możemy wykorzystać pobliski nadajnik międzygwiezdny.
Okej. Jezu, czemu ty się spinasz, a robot sobie... Jak w ogóle pamiętajmy, że robot nie potrafi się w ogóle nawet... Nie potrafi skakać. To jest absolutnie biały robot. Dlatego pierwszym pytaniem...
Musimy ruszać, pilocie.
No wyluzuj. Dlaczego moim pytaniem jest, jak on tu się dostał? Tak? To jest ten słynny mem z Magdą Gessler w windzie. Jak przeszedł przez ten kamień?
Pilocie, widzę przed nami nadajnik. Skanowanie wykrywa minimalny przepływ mocy. Nadajnik może wymagać naprawy.
No, no shit, Sherlock, nie? dwadzieścia lat siedzi bez obsługi, tak? To będziemy się tutaj włamywać jak...
Uwaga, wykrywam licznych nieprzyjaciół.
Halo, mogę ci wejść na plecy chociaż, żeby mnie...
Obecność wroga. Dręczyciele zostały zaprogramowane, żeby zaatakować sterownię.
Mogę, czy proszę, podwie... Weźmiesz mnie na barana? Paskudny gnój roboci. Ale jestem bezbronnym, miękkim...
Uwaga, wykrywam we mgle ślady trujących oparów. Sterowanie przekazane pilotowi.
Czym jest ta mgła? Uwaga, rozwiążemy zagadkę pewnej katastrofy lotniczej.
Czym jest ta mgła?
Skanowanie. Mgła jest toksycznym produktem ubocznym sieci zasilającej nadajnik. Zalecam wejście na pokład, jeśli stężenie heksafluorku wolframu przekracza jeden P P M. Wykrywam oddziały ruchu oporu wewnątrz sterowni nadajnika. Wysyłają sygnały S O S. Przełączam.
Okej, tam, tam jest sugestia, że to jednak robot się wspinał. Te sieroty, które tu...
Zalecam eliminację dręczycieli i nawiązanie kontaktu ze strzelcami ruchu oporu.
A, my tu możemy sobie chodzić bez problemu? Tak.
Dłużej się nie utrzymamy! Potrzebna pomoc! Odbiór!
Nie rozumiem ich problemu, co tu się dzieje?
Opcja taktyczna. Staranować wroga. Moja czterdziestotonowa obudowa zniszczy mniejszych wrogów.
czterdziestopilnowa obudowa. No okej.
Zagrożenie zneutralizowane. Zwycięstwo podniosło nasz współczynnik skuteczności bojowej.
Co to znaczy?
B T siedem dwa siedem cztery do sił ruchu oporu. Zagrożenia wyeliminowane.
Uratowałeś nam tyłki. Tych dręczycieli jest tu pełno. Długo byśmy się nie utrzymali.
A tyłki...
Otwieramy drzwi. Wchodźcie. Drzwi otwarte, pilocie. Wchodźcie. Próbujemy wysłać sygnał, ale nadajnik jest uszkodzony. Nie jesteśmy w stanie ponownie go włączyć. Pilot i Tytan dotarli do windy. McCord, ciągnij ich dalej! Tak jest.
Tak, pojemność dwa tysiące czterysta, bardzo ładny bochrat.
Pilocie, zalecam wysiąść.
A ja nie chcę, a ja mam, a mnie bolą nogi.
Kapitanie, jaki jest stan nadajnika?
Wyłączono zasilanie. Straciliśmy nad nim kontrolę. Potrzebne nam coś takiego, by uruchomić system, ale ten egzemplarz jest zniszczony.
Oznaczenie narzędzie łukowe. Funkcja generuje energię do pięciu megajuli.
Tak, tak, wiemy co to jest.
Naprawicie to?
Niestety nie. Czujniki wykazują, że w podstacji znajduje się jeszcze jedno, ale nie sposób się tam dostać. Nie zbudowano jej z myślą o ludziach.
Zrozumiałem. Pilocie Cooper, zalecam ostrożność wewnątrz podstacji. Musisz zdobyć narzędzie łukowe.
Tak serio, to ci ludzie to tacy frajerzy. Ten robot to taki dżentelmen kulturalny.
Powodzenia, mam nadzieję, że pan wróci. Zbyt wielu tam straciliśmy. Myślałem, że po załatwieniu Demetera M C nie będzie dostawać posiłku.
I musi się z takim przygłupem jak bohater zadawać.
Nie wiem, chodzą wszyscy źle.
Powodzenia, pilocie.
No, no i tym samym hej. <laughs> Dziękuję. Pamiętajcie, by subskrybować, lajkować i obejrzeć reklamę na początku i końcu. A my widzimy się już w następnym tygodniu. <laughs>
Marvin Delta siedem trzy Zulu, zgłosić się do sektora Bravo siedem.
Ten kompleks obsługiwany jest przez maszyny. Nawet windy tu nie ma. Jak on chce tam się dostać?
A sracze są?
Kończy nam się amunicja.
Ja bym się tym martwił.
I żołnierze.
Pilocie, spodziewam się kolejnych dręczycieli. Odeprzemy je, ale nie na długo.
Robimy co w naszej mocy.
Ciekawe, jak głęboko sięga ten kompleks.
Wygląda na to, że potrafią się chować jak żółwie w skorupie, dlatego tak ciężko je zabić.
<laughs> Tak, jak żółwie w twojej starej, przepraszam.
Nasz ostatni pilot przechodził tędy kilka godzin temu, ale już nie wrócił. Uważaj na siebie.
Pilocie, połączyłem się z wyświetlaczem w hełmie, by móc cię nadzorować. W razie potrzeby możemy się komunikować.
O co chodzi z tymi ścianami? Przypomnij mi, co ja tu robię. Wiem, co wybrać.
B T, o co chodzi z tymi ścianami?
Skanowanie. Odsłonięte obwody. Unikaj kontaktu fizycznego. Zachowaj ostrożność.
Ale o co chodzi z tymi ścianami?
Jasne.
Czemu one są ten? Czemu one są...
B T, przypomnij mi, co ja tu robię.
O.
Twoją misją jest zdobyć narzędzie łukowe. Dzięki niemu przywrócimy zasilanie i ponownie włączymy nadajnik. Wykrywam jego sygnaturę wewnątrz podstacji.
<laughs> Tak stąd żółwie wyszli. Cudowne Q I the Great. B T, dokąd zmierzamy? <laughs> Już nie działa ten magiczny wynalazek. Ale czemu? Najgorsze to nie jest wytłumaczone. Dają nam zabawkę. Czy to jest absolutnie ten, mówię, no dwadzieścia lat temu to byśmy... To byśmy... Ten. Ale te pytania są trudne. A, podpowiedź dla nubów, nie? Nie. Sorry, chciałem to zrobić tam, nieważne, sorry, tego nie wyszło.
Stacja zasilająca nadajnik trzeci. Filtrowanie mocy w normie.
Znajdź narzędzie łukowe. Nie no, robociki są niewinne, więc nie mają co robić krzywdy. Jeszcze trochę się zgubiłem. Nie pamiętam, czy wyszedłem stąd i muszę iść tu. Nie, dobra, strzałki są... Zakładam, że strzałki nie są, żeby wprowadzić człowieka w błąd. Tylko żeby mu pomóc. Tylko że zabawka się zepsuła przy... Tracz, tracz wytłumaczył. Czy ta zabawka się zepsuła przy, przy wybuchu?
Wysyłanie automatyczne.
Zrobimy dobre zakończenie. Strzelamy do robotów, które mają uśmieszki na buziach, na serduszkach, na korpusikach tak naprawdę. Ty spryciarz, kurczę, zaszedł mnie.
Taka słynna miejscówka, gdzie są ściany wążu... Pan żyje, nie? A się kończy amunicja. Jezu, przepraszam. I tak właśnie prowadzimy do wojny z robotami, zabijając niewinne maszynki. Maszynki. No ukrywa się tam. No to tuptamy dalej. Nie wiem, tak powinna wyglądać cała gra. Zaraz, zaraz, podstacja zasila.
Sącoodporna powłoka ochronna jest w zasięgu.
Tak powinna wyglądać cała ta gra, że ci ludzie są tu niepotrzebni zupełnie. No. Co taki człowiek może zrobić? Nic. Mam nadzieję, że nie był niewinny, że zabił dziecko czy coś takiego.
Mark Delta siedem cztery Alfa. Regulacja przepływu powietrza. Upoważniona.
Okej, punkt zapiskowy. Latanie, tak? Czy to będzie śmierć?
Mark Delta dwa jeden Tango.
Wyłącz turbinę, okej, już chciałem ją włączyć.
Ustawić kąt łopaty turbiny piątej na jeden osiemdziesiąt siedem stopni.
Okej, do tej ściany, po tej ścianie nie można biegać. Ale rozumiem, że jak sobie podlecę chwilkę. No, to z plusikiem na farcie, elegancko. Ale nie rozumiem, czemu w sumie chcemy wyłączyć. Aha, bo chcemy zejść na dół pewnie, dobra.
Wykryto anomalię. Organiczna. Wykryto nieoczekiwane zatrzymanie turbiny.
Udało się dezaktywować wentylatory.
Przeprowadzam
Nie bój się. Pakiet skokowy cię ochroni.
Aha. Nie bój się.
W szybie termicznym wykryto obcy obiekt.
Analiza niezakończona.
Okej.
Nadmierne zagospodarowanie.
Taki kochany robocik.
Narzędzie łukowe trzydzieści metrów.
Delta pięć jeden X-ray. Iteracja cyklu mocy turbiny cztery osiem siedem zakończona.
O, zagadka. Spróbuję przewidzieć, że wejdziemy w to. Czy tak miało być?
Marvin
Nie do końca.
cztery osiem osiem zakończona.
Liczyłem, że podlecę i będzie ten, będzie wszystko dobrze, ale wystarczyło sprawdzić, gdzie jest cel misji.
Marvin Delta pięć jeden X-ray. Iteracja cyklu mocy turbiny cztery osiem dziewięć zakończona.
Dobra robota, pilocie. Masz narzędzie łukowe. Wracaj do sterowni, jesteśmy gotowi uruchomić system.
Jasne, panie robociku. Hmm. Wróć do sterowni. Nadajnika z narzędziem.
Pilocie, na środkowej turbinie znajduje się przełącznik manualny.
Szczerze nie wiem, o czym on mówi. Rozumiem, że to jest środkowa turbina, ta?
Użyj narzędzia łukowego na tym przełączniku.
A.
Dzięki temu uda ci się przedostać koło turbiny.
I pomyśl, jesteście takim robotem
Marvin Delta pięć jeden X-ray. Iteracja cyklu mocy.
i musicie takie oczywistości głupiemu człowiekowi tłumaczyć. Jest jakiś smutny, spójrzcie na... Jezu, przepraszam, teraz zobaczyłem. Nic mu nie zrobiłem, okej? Dobra, bo... Ja to bardzo szanuję. Na stówę tester się męczył,
Marvin Delta pięć jeden X-ray. Iteracja jeden zakończona.
więc uznali, że damy takie jakieś hologramy, które tłumaczą, o co chodzi. To jest bardzo spoko.
Status. Podstawy zrealizowana. Wymagamy uruchomienia.
Halo, cieszy, dobrze się bawicie? Mam nadzieję, że to gdzieś tu. Hmm? Nie pamiętam, gdzie przyszliśmy niestety. A może jednak nie. Tutaj, przepraszam. No chodź.
Wysyłam oddziały bezpieczeństwa.
Czy mogę z wami... A mam broń niestety, ale... Mi się wydaje, że bronią to zwierzęce.
Więc będziemy ich uspokajać tym. Narzędziem łukowym. Że platformówka jak Jedi Knightie. Mm, Jedi Knight. Kiedy wychodzi ta gra od Electronic Arts? Ten Fallen Order. Mi się tam tylko bardzo nie podoba, że ten miecz świetlny to jest kolejna pałka taka. W sensie kroisz tych ludzi i kroisz, a im ani nie odpadają ręce, ani nogi. Nie żeby to było kanoniczne dla gier z serii Gwiezdne Wojny, to wiadomo, Gwiezdne Disneye tak naprawdę teraz, ale mimo wszystko, no...
Automatyczny proces chłodzący aktywowany.
Tak se to wygląda. Najgorzej, oni tak przyjmują niektórzy dziesięć trafień z tego. Eee, co to? O, wyrzuciło mnie. Przyjmują dziesięć uderzeń tego miecza świetlnego. I to jest bulwersująco skandaliczne. Zaraz, zaraz. Tutaj. Okej. Nie przewiało.
Trwa schładzanie radiatora.
Schładzanie, co?
Temperatura radiatora siedemdziesiąt dziewięć.
O, okej, nie za dobrze przedobrzyłem. W sensie niepotrzebnie podskoczyłem dwa razy. Kiedy zagram w Elite Dangerous? Nie, Elitka mnie nie cieszy. Nie, nie ma tej radości, którą mam. To było pytanie w ogóle od Torera. Więc nie ma tej radości, którą mam w Star, Star Citizenie.
Temperatura radiatora.
Okej, to jest chyba skuteczne na roboty. Tak, nie krzywdzimy ich. Jest robocik. Proszę się uspokoić. Mam teraz ważną, trudną zagadkę. Jezu, przepraszam, chciałem być zbyt pokojowo nastawiony. Będę musiał ich rozkrzywdzić chyba. Ojej, kim ten...
Temperatura radiatora.
To było imponujące, pilocie, a teraz do sterowni.
Mm.
Czekają tam na ciebie.
Ale jesteś dobry, Makuła. Nie? Tak powinien mówić. Czym się różni Star Citizen od Elitki? Jest nieskończony to raz, a dwa ma niesamowicie duży poziom złożoności.
Jest pan niezrównanym pilotem. Takich rzeczy nie uczą na szkoleniu.
Nie poddajemy się, ludzie.
Jest chodzenie ludzikiem. O.
Ten pilot załatwił nam narzędzie łukowe. Wciąż jesteśmy w grze.
Nie jesteście w grze, no to niestety jest prawda.
Jak nie dorobił ktoś ci animacji biedaku schodzenia po schodach.
Co za popis umiejętności.
Mm. Czy mogę pana dotknąć? Nie, to myślę. No i tym samym kolejna wspaniała przygoda. Szczerze pozbawiona emocji niestety. Bo wysyłamy dane, tak? I co, wyślemy dane, już jest koniec? Kampania miała być krótka, więc zakładam, że tak. Ale póki co zostawiam was przez tydzień, aż do następnego odcinka z tymi rozważaniami.